Hej, witajcie, z tej strony GenixPL, a jak widzicie, to jest nasz kolejny odcinek z serii Let's Play League of Legends, tak? Dzisiaj zagram sobie Sivir. Ostatnio w miarę dobrze mi idzie tą postacią, więc mam nadzieję, że więcej będzie zabić killów niż zgonów. Tu już tak mniej więcej się, tak nie wiem, postanowiłem sobie pograć, a akurat ta postać Ashe u przeciwnika się długo ładuje, to postanowiłem to nagrać już. Trochę się zapoznałem na forum z kolegami, już mam ustalone, gdzie idę. Wiem, co będę kupować. Pewnie, znaczy, nie wiem, czy mi forsy akurat będzie starczać. Na początek kupuję zawsze to, żeby mieć więcej many. Mam iść na górę, to okej.
Za honor nas wszystkich.
<clears throat> O kurde, idzie ze mną, kto to idzie? Co ona ma? Idzie ze mną, niech to idzie ze mną.
Witaj w Summoner's Rift.
A, dobra.
Ruchy.
On jest chyba magiem. Chyba tak.
Do boju.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Polowanie czas zacząć.
O, odkryty został. Na szczęście Polak ze mną gra.
Do ataku.
Wow.
Pojawiły się stwory.
Chodź, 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 chodź.
Polowanie czas zacząć.
Lubię grać tą postacią. Tak akurat mi podpasowuje, bo gra na dystans.
Pierwsza krew.
Więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ruchy.
Poszedł.
Za honor nas wszystkich.
Za minionki, za minionki. A to ci dopiero. Glut mały.
Bierzemy go z bumeranga. Lubię tą broń.
Do boju.
Bumerang. Taki przyjemny jest mi. Przeciwnikom może mniej. Ale kto by się przeciwnikami przejmował. Podejdź, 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 podejdź. No aż ty po minionkach poszło. Uciekaj. Tak będzie na mnie walił z daleka tylko.
Do ataku.
Opa. Uff, dostałem od wieży.
Do ataku.
Aż trochę niby blisko, niby daleko. A ja potrzebuję many i zdrowia trochę.
Za honor nas wszystkich.
Dobra. Jeszcze trochę.
Przeciwnik pokonany.
Trudno. O, dzisiaj znowu nie ma ze mną mojego kolegi. Ale trudno. Będę ciągle dzisiaj powtarzał to trudno. No. Owalisz go. Uciekaj, wieża. Znaczy myślę, że wie, ale...
Do ataku.
Chodź, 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 chodź. Chodź, Genix. Szybko, Genix. Jak najszybciej, Genix. Genix, dajesz Genix. Dajesz mu bumerangiem,
Przeciwnik
Polowanie czas
kurde, żeż uciekł.
pokonany.
zacząć.
Jak taki tępy mały. Dajesz go. Ło! Niemy. Bumerang daje moc i potęgę. Łoż ty, uciekł gdzieś.
Ruchy.
Kurde. Fuck, niczym mi się.
Do boju.
Zdajesz go. Aż ty. Łożesz ty. Oby mnie miniony nie zabiły, bo to wstyd będzie.
Za honor nas wszystkich.
O Jezus Maria, nie minion.
Egzekucja.
Kurde. No fuck. Dlatego muszę do tej postaci buty kupować. Kurde, no
Przeciwnik pokonany.
Do boju.
było tak blisko.
Przeciwnik pokonany.
Kurze jądra. Oj, coś. Nie mam jak na razie formy. Nie wiem, czy to tak nazwać można w sumie. Nie idzie mi po prostu.
Do ataku.
Trzeba po tych minionach pojechać. On tam se go wziął.
Przeciwnik pokonany.
Ja se tu wezmę miniony. Moim magicznym bumerangiem. Jestem nubem, bo tracę życie na minionach, ale trudno.
Ruchy. Ruchy.
Kurde. Pójdę krzakami, bo
Polowanie czas zacząć.
coś mi tak średnio idzie.
Seryjny zabójca.
Postaram się trochę forsy nabić na minionkach.
Spustoszenie.
Aha, myślę, że mam mało życia, to sobie podejdzie.
Ruchy.
Ale jądra też są moje. Nie, dobrze gra ten grający ryzę. Więc nie mam się zbytnio o co obawiać.
Do boju.
O fuck yeah!
Za honor nas wszystkich.
Okej. Było groźnie.
Polowanie czas zacząć.
Trzeba trochę podejść, żeby on się tam nie mógł zakraść przez krzaczki.
Seryjny zabójca.
Nie przypadam grać przeciwko tej postaci. Ale jak widzicie, jak ktoś jest słaby, to można i pograć.
Zniszczono twoją wieżę.
Do ataku.
Nie do powstrzymania.
Trochę długo mi się ładuje
Polowanie czas zacząć.
mana.
Dominacja.
To jest ogromnym minusem, bo jednak mana jest bardzo potrzebna tej postaci.
Za honor nas wszystkich.
Oj, oj.
Do boju.
Pustoszenie.
Okej. Idziemy na wieżę. Pobijemy wieżę. Czemu wy ani nie strzela?
Ruchy.
Okej. To postacią chyba lepiej idzie niż tamtą.
Nie do powstrzymania.
Do ataku.
Oj, odbiło mi się. Mam nadzieję, że nie było słychać.
Do boju.
Dominacja.
O, trochę force się uzbierało, ale jak jeszcze trochę bym uzbierał, to by jeszcze lepiej było. Chodź, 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 nubku, nubku.
Bosko.
Chodź, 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 chodź.
Do ataku.
O, trudno. A, ciacham go tym bumerangiem i ciacham. W sumie to niełatwo jest się nauczyć przeciwko bumerangowi grać. Bo bumerang to siła.
Polowanie czas zacząć.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Idziemy na wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wszystkie punkty jemu się nabijają, no dobra. Trochę chamskie, ale okej. Tutaj.